W gminie Radoszyce w 2020 roku poprawie uległo bądź ulegnie ponad 5 km dróg gminnych oraz niemal 3 km dróg powiatowych o łącznej wartości niemal 2 milionów 100 tysięcy złotych. Widać także efekty prac przy drodze wojewódzkiej 728 na terenie Radoszyc. Przedstawiamy inwestycje drogowe realizowane w 2020 roku w gminie Radoszyce.
Te inwestycje możemy podzielić na trzy płaszczyzny, bo inwestycje na drogach wojewódzkich, inwestycje na drogach powiatowych i inwestycje na drogach naszych gminnych. Chciałem podziękować naszym partnerom również, bo współpraca popłaca i dzięki takim współpracom żeśmy zrealizowali mnóstwo odcinków drogowych. Między innymi zaczęliśmy współpracę z Nadleśnictwem Ruda Maleniecka z siedzibą w Radoszycach. Przy trudnej sytuacji, która jest w tej chwili w całej Polsce, okazuje się, że warto współpracować, bo ta współpraca przynosi efekt namacalny, który będzie służył dla naszych mieszkańców.
W tym roku w gminie Radoszyce remontowano odcinki dróg gminnych dzięki dotacjom z Funduszu Dróg Samorządowych oraz współpracy z Nadleśnictwem Ruda Maleniecka. Nie wszystkie z inwestycji zostały jeszcze zakończone, jednak do końca tego roku na pewno mieszkańcy będą mogli z nich swobodnie korzystać. Odcinki gminne, które uległy bądź ulegną poprawie jakości w tym roku to dwa fragmenty drogi Sielpia-Wiosna o łącznej długości 1350 metrów. Koszt inwestycji to niemal 190 tysięcy złotych, z czego 50% pochodziło z budżetu gminy Radoszyce, a 50% to wsparcie z Nadleśnictwa Ruda Maleniecka. Niemal kilometr drogi został wyremontowany w miejscowości Jarząb. Również ponad kilometr i 300 metrów jezdni przeszło przebudowę na odcinkach Łysów, Jóźwików oraz Węgrzyn-Jarząb. Inwestycje te kosztowały niespełna 490 tysięcy złotych, z czego dotacja z Funduszu Dróg Samorządowych to ponad 290 tysięcy. Ostatnią z inwestycji drogowych na gminnych jezdniach jest trakt łączący gminy Radoszyce i Łopuszno relacji Przegrody, Serbice i gminę Radoszyce. Przebudowa obejmie trzy odcinki o łącznej długości ponad 1400 metrów, a całkowity koszt inwestycji to około 360 tysięcy złotych, z czego z gminy Łopuszno pochodzi około 90 tysięcy, z Nadleśnictwa Ruda Maleniecka i gminy Radoszyce po ponad 100 tysięcy złotych. Dzięki współpracy z powiatem koneckim w tym roku na terenie gminy zostały wyremontowane dwa odcinki dróg powiatowych, natomiast do końca tego roku przebudowany zostanie jeszcze jeden taki fragment. Około kilometra i 800 metrów jezdni zostało wyremontowane na drodze relacji Stąporków Smyków Radoszyce Włoszczowa między Radoszycami a Kozowem o łącznej wartości około 515 tysięcy złotych. Dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych to w tym wypadku około 300 tysięcy, a ponad 100 tysięcy złotych pochodziło z budżetu gminy Radoszyce. Za niemal 425 tysięcy złotych przebudowano także 600-metrowy odcinek między Radoszycami a Jacentowem. Wsparcie z rządowego programu w tym wypadku wyniosło niespełna 255 tysięcy a udział budżetu gminy Radoszyce to około 85 tysięcy. Nieco ponad 450 metrów jezdni będzie wkrótce wyremontowane na drodze relacji Radoszyce-Momocicha-Wilczkowice-Mnin. Inwestycja opiewa na ponad 110 tysięcy złotych, a całość kwoty pokrył Zarząd Dróg Powiatowych, w tym wypadku bez udziału gminy Radoszyce oraz środków zewnętrznych. Zarząd Dróg Powiatowych w Końskich postanowił także wyremontować chodnik w ciągu drogi powiatowej Radoszyce-Jacentów w miejscowości Radoszyce. Warto dodać, że do końca zbliża się także przebudowa 16 km drogi wojewódzkiej 728 na terenie gminy Radoszyce. O tym projekcie szeroko informowaliśmy w innych materiałach wideo.